Jaśnieje krzyż chwalebny, unosi ciało Pana, zaś On swej krwi strumieniem obmywa nasze rany. Z miłości czystej dla nas pokorną stał się żertwą, baranek święty wyrwał swe owce z paszczy wilka.
Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony. Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ciebie, Twór świata całego, dokonał życia swojego. Gdzie Twór świata całego dokonał życia swojego.
Wydarła śmierci Piotra, pod drzewo życiodajne, szlachetne swej słodyczy, wszak zieleń
Ale to miejsce łączy jeszcze inna droga. Droga tego małego obrazka Matki Bożej Częstochowskiej, która swoją drogę łączyła z Jezusem Chrystusem, swoim Synem. I w życiu każdego człowieka, niezależnie od tego, czy jest wierzącym, czy niewierzącym, niezależnie od tego, czy jest młodym, czy już jest starcem, niezależnie od tego, jak pojmuje krzyż, wcześniej czy później, ten krzyż każdy będzie musiał dźwigać. Widzę wizerunek. Więc aby ta intencja, z którą Pan przyszedł, żeby ona była jako świadectwo, że wiara w życiu czyni cuda, że wiara to jest moc żywa i prawdziwa, że Pan tutaj przyszedł, że Pan tutaj prosił.
O cóż? O dar najcenniejszy, jaki człowiek może mieć. O dar życia. Panu Rymarczykowi szczególne słowa wdzięczności i podziękowania. Nie chciałbym tu mówić, wspominać o nim. Ale proszę pana, nie robię dlatego, żeby bardziej kogoś stawiać na piedestał. I mam nadzieję, że na przyszły rok ponownie się spotkamy. Ponownie się spotkamy tutaj, aby dziękować Bogu za wszystko, co dokonuje w naszym życiu, za to, co umiemy zobaczyć, dostrzec.